osiemnasta seria rozgrywek P G N I G Superligi Kobiet. Jesteśmy w hali Relaks w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie miejscowa M K S Piotrcovia zagra z E K S-em Start Elbląg. Piotr Bugajny, Kanal Plus Sport. Zapraszam Państwa na to spotkanie, które zapowiada się naprawdę ciekawie. Szczepanik teraz z Trpowicz próbowała zagrać jeden na jeden, odegrała jeszcze do skrzydła i mamy pierwsze trafienie, które otwiera nam ten mecz. Ciekawy rzut teraz Joanny Wołoszyk. I mamy trafienie, a teraz gol numer sześć dla Startu Elbląg autorstwa Katarzyny Cygan. Świerczek sama kończy rzut, broni ten rzut Chybka, dobitka Klonowskiej świetna. Wołoszyk, Stapurewicz sama kończy akcję rzutem. Była szansa na grę z Oreszczuk, bramka. Ma trzybramkową przewagę już w tym spotkaniu. Szansa przed Szczepanik na rehabilitację po podaniu Pauliny Stapurewicz. Wołoszyk. Zasłona od Choromańskiej. Joanna Wołoszyk. Jureńczyk z wagą na środku obrony właśnie. Wołoszyk. I gra Piotrcovia. Joanna Waga. Trawczyńska. Znowu do Trpowicz, ależ gol teraz Tatiany. Teraz już w centralnej strefie zablokowana Joanna Wołoszyk, ale druga próba już skuteczna. Oreszczuk, Jureńczyk, Trawczyńska. Trpowicz stawia zasłonę na Choromańskiej, Trawczyńska. Jureńczyk jeszcze z Kozłem pokonuje Chybkę. Mamy Dworniczuk na środku rozegrania, Cygan. Pięknie powędrowała ta piłka do Nikoli Szczepanik, która nie trafia, ale tam była jeszcze jej koleżanka Wiktoria Tarczyluk. Dworniczuk, Cygan do Choromańskiej, gol! dwadzieścia trzy do dziewiętnastu. Justyna Świerczek, Aleksandra Oreszczuk. Drażyk sama indywidualnie pokonana Aleksandra Chybka. Oszukana teraz Drażyk i o szczęściu może mówić Paulina Kopańska. Joanna Wołoszyk na środku obrony. Kopańska teraz przegrała tę rywalizację o pozycję z Tatianą Trbowicz. W momencie Kinga Stanisławczyk, Wołoszyk, tak, jeszcze oddaje do skrzydłowej i Wiktoria Tarczyluk. Trbowicz, Stanisławczyk. Ruszamy z ostatnimi minutami tego spotkania. Stanisławczyk trafia dwadzieścia pięć trzydzieści. Joanna Waga. Stanisławczyk do Trbowicz, gol.
No i teraz wychodzą wysoko. Wydaje mi się, że jednak za późno, co najmniej o kilka minut. No bardzo łatwo oszukana Królikowska. Czy zostanie z wynikiem trzydzieści pięć do trzydziestu jeden? Jednak nie, błąd popełniła Nikola Owczarek, ale to nie zmienia faktu, że w końcu od piętnastego października drużyna Startu Elbląg ma chwilę radości, ma chwilę triumfu. I oczywiście Joanna Wołoszyk, M V P tego spotkania. Dobrego wieczoru.